Bardzo proszę o złożenie wieńca. Wieńca w imieniu mieszkańców miasta składają pan przewodniczący Rady Miasta Józef Leszczyk, pani sekretarz Urszula Krupińska, pan starosta Zbigniew Raczewski, pan dyrektor Biblioteki Publicznej, pan Florek.
Proszę Państwa, dziś mija sześćdziesiąta siódma rocznica od zakończenia drugiej wojny światowej. Tego dnia wszystkie pokolenia Polaków oddają hołd obrońcom ojczyzny, tym, którzy, gdy przyszła taka potrzeba, nie szczędzili ofiary krwi i życia. Oddają hołd weteranom walk frontowych i partyzanckich, żołnierzom walczącym w, w formacjach Wojska Polskiego, Armii Sojuszniczych i Organizacji Niepodległościowych.
Proszę Państwa, piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, był to akurat poniedziałek, niemieckie władze w obliczu zbliżających się Rosjan nakazują wywieszenie w oknach białych prześcieradeł. Uspokajano ludzi, że Sowieci będą w mieście zaledwie kilka godzin. Sugerowano pozbywanie się lub chowanie broni poza miejscem zamieszkania, aby nie prowokować Rosjan. Do miasta cały czas napływają uchodźcy. Umieszcza się ich w szkołach, w salach gimnastycznych. Wiele, wielu z nich umiera z wycieńczenia, głodu i braku pomocy. Po południu do miasta dociera grupa około trzydziestu radzieckich czołgów. Wojsko wkracza od strony Stanomina i Byszyna. Miasto zostaje zajęte przez Rosjan praktycznie bez większych walk i zniszczeń. Już ósmego marca wybrano Polski Zarząd Miejski. Burmistrzem zostaje Edward Kotliński. Sprawą najważniejszą było oczyszczenie miasta z broni i sprzętu wojskowego. Tym zajmowali się Rosjanie.